Kinematograf na Bielanach, tańce, piosenki Starej Warszawy. Nosiliśmy się długo z zamiarem, żeby wyprodukować w cudzysłowie coś takiego. Udało się. Doszliśmy do tego momentu, że byliśmy w stanie zaprezentować to właśnie naszej bialskiej publiczności. Jest to o tyle dla nas ważne, że tańce i piosenki Starej Warszawy osadziliśmy w dwudziestoleciu międzywojennym. To jest też związane z naszą Akademią Wychowania Fizycznego Józefa Piłsudskiego w Warszawie, macierzystą uczelnią. I jak gdyby w tych wszystkich obrazkach naszych scenicznych nawiązujemy do tego czasu. 1929 rok, Centralny Instytut Wychowania Fizycznego, późniejsza Akademia Wychowania Fizycznego, dlatego nie mogło tam zabraknąć właśnie tych elementów sportowych. Chcieliśmy włączyć do tego projektu też innych naszych studentów. Jest to związane z nowym kierunkiem wychowanie fizyczne i taniec, który otwieramy tutaj na naszej uczelni. W tej chwili już prowadzona jest rekrutacja na ten kierunek studiów. No i mam nadzieję, młodzież się świetnie bawi w takim nowym troszeczkę programie. Dotychczas folklor, także folklor w połączeniu z jazzem, a tutaj zmierzyliśmy się z nieco inną materią. Do tego celu musieliśmy przejść troszeczkę prób wokalnych. Nowa współpraca z panem Markiem Chmielem, który w tej chwili realizuje z nami wspólnie zajęcia właśnie wokalne. To była zawsze nasza pięta achillesowa. Mnóstwo fajnej młodzieży, dużo fajnych talentów, dużo takich swoich własnych pasji, które można wykorzystać później scenicznie. Staram się jak gdyby to wszystko połączyć, żeby to też były fajne, ciekawe wrażenia. No, może trochę nieszablonowe rozwiązania. Czasami zastanawiam się nad pewnymi elementami, ale one muszą być też dla publiczności, muszą być żartem, muszą być z humorem, dlatego staram się wprowadzać zawsze coś nowego. Zaskakuję tym czasami siebie, czasami moją młodzież. Nasza współpraca z Przemkiem tutaj już naprawdę od wielu lat wygląda no, fantastycznie, bo taką muzykę, jaką on pisze, ta muzyka mnie inspiruje i zawsze jesteśmy w stanie zrobić naprawdę coś fajnego, coś nowego, coś, co może nie trzyma się kanonów, zawsze boję się, jak na to zareagują specjaliści. Natomiast no, staram się pokazywać to, co było, natomiast z nowymi rozwiązaniami. Takim nowym rozwiązaniem było między innymi wprowadzenie zawodników AZS AWF Biała Podlaska, Klubu Sportowego Żak na scenę, zawodników, którzy na co dzień są na arenach sportowych, a tutaj przyszło im wystąpić na scenie. Mam nadzieję, że dobrze się bawili i jeszcze takie koncerty powtórzymy.
Słowo się powie, już się cieszą kumplowie.
W szczególności zaś Zośka i ja.
Myślę, że troszkę starszej publiczności zna tą muzykę doskonale, uwielbia ją, szanuje. Myślę, że ta muzyka jest wszechobecna w naszych domach i w naszych sercach. Natomiast właśnie rolą takich spektakli jak ten, który przygotowaliśmy dla Państwa, jest to, żeby edukować młodzież i żeby pokazywać, jaki nieprawdopodobnie piękny potencjał mamy w muzyce Henryka Warsa, a z współczesnych bardziej Jaremy Stępowskiego i wielu, wielu innych. Jest to coś, co powinno wrócić na muzycznie stoły Polaków, dlatego że jest to absolutnie arcybogate i piękne, po prostu piękne zbiory wspaniałej muzyki i wspaniałego tańca. Dzisiaj muzyka jest dużo bardziej uboga, kiedyś była przebogata, a tacy ludzie jak Henryk Wars pisali nie tylko szlagiery, ale również pisali muzykę symfoniczną.
Jak się pracuje z młodzieżą z bialskiego AWF-u, z panem doktorem Bochenkiem, bo to już nie jest pierwsza wasza współpraca.
Wiecie Państwo, ja jestem zakochany w ogóle w Podlasiu od lat, współpracuję z Państwem tutaj, współpracuję z tą ziemią, z tymi ludźmi, którzy się oczywiście zmieniają, no bo studenci przychodzą i odchodzą, ale współpracuję już chyba, żeby nie skłamać, z 15 lat. To przeleciało jak z bicza strzelił, jak to się mówi, i nie planuję nigdzie się wybierać, bo to jest właściwie mój drugi dom w tej chwili. I to są zawsze wspaniałe doświadczenia, zawsze chciałbym więcej. Ludzie, których tu poznałem, to są ludzie, którzy z duszą, z sercem w rękach zawsze witają. Ciężko jest się z nimi rozstawać, zawsze chętnie się do nich wraca.
Więc wstań, do góry głowę wznieś i śpiewaj naszą pieśń, śpiewaj naszą pieśń, AWF, AWF, górowie.